Cześć. Cześć Polska.
<laughs>
Oh my God!
Let's go! Kanadyjczyk na Korsyce. Witajcie. Słuchajcie, ja oczywiście wyjechałem z Kanady. Minął już ponad rok, jak jestem na Korsyce. I powiem wam szczerze, że żałuję. Żałuję, że nie przyjechałem tu wcześniej. W każdym bądź razie nadal mam kontakt oczywiście z wieloma osobami. I obecnie przebywa u mnie jeden kolega z dawnych lat, z samych początków. Poznaliśmy się w 2010 roku. To była moja pierwsza robota w Kanadzie. Pracowaliśmy razem na dachach. Odezwał się do mnie i zawitał na Korsyce. No i teraz sobie objeżdżamy trochę tereny, zwiedzamy. On bardzo lubi polować, więc zabrał ze sobą łuk. No i chodzimy tutaj w takim bardzo fajnym miejscu. Za chwilkę wam pokażę.
Oh, this is beautiful. Beautiful.
Tutaj widać ruiny starej wieży wartowniczej, w sumie fortyfikacji, która następnie została zamieniona na więzienie. Za chwilę sobie to obejrzymy z bliska. Dobra, jesteśmy. I zaraz zajrzymy do środka. Nie wiem, gdzie polazł Patryk. Zaraz go znajdziemy. No dobra, jesteśmy wewnątrz tej fortyfikacji. Jest to jedna z kilkunastu wież, które nakazał wybudować Napoleon jako wartownię, aby strzec tutaj różnych terenów strategicznych na Korsyce. Ale ta, w której się znajdujemy obecnie, została później przekształcona na więzienie. I z tego, co wyczytałem, było to jedno z najbardziej rygorystycznych więzień. Dyrektor jakby tego więzienia, pewien generał, który zarządca powiedzmy, tak, był człowiekiem bardzo, bardzo okrutnym, znęcającym się nad tutaj więźniami. Fajna, ciekawa historyjka. A miejsce, powiem wam, jest tutaj po prostu przepiękne. Zaraz wam pokażę.
Okej, dobra, takie tutaj mamy widoki. A tu jest mój kumpel Pat. Pat, say hi to the Polish people.
Hello.
Hey.
How do you say it in Polish?
Cześć.
Cześć. Cześć?
Yeah, say cześć Polska.
Cześć Polska.
<laughs> So, how do you like Corsica, man, so far?
Corsica is one of the most beautiful places I've ever been to. I pretty much almost don't even want to go back. It's going to be hard, but I think Marek will be like, man, you've been here too long. You got to go back to Canada. So, no, it's beautiful here.
<laughs>
It's you got mountains, you got beaches, the view is just insane. This is where too we might be able to see fucking some animals on the coming down.
Hey, Rambo, what's up? <laughs>
Mary, buddy! We're in the Walking Dead here. Apocalypse happening. Me and Marek, we're surviving in the tunnels of Corsica. The train tunnels. You hear them echo. Merrick train's coming right to the tunnel. <laughs> That would be cool though if a train.
Come here, bud. It's coming. Go. We were in there just like fucking 30 seconds ago.
Yeah! Oh my god!
<laughs>
That was crazy, bud!
Dobra, drugi dzień naszej wycieczki, jesteśmy w tym samym miejscu. Wchodzimy do doliny nad rzekę, zobaczymy, jak tam to się uda, ponieważ nie ma drogi, nie ma ścieżki, musimy trochę przejść przez dzikie tereny, ale jest bardzo fajnie. Dobra, zapraszam do oglądania. Przy okazji sprawdźcie sobie GR20, to jest jeden chyba z największych szlaków w Europie. Szlak, który prowadzi przez całą Korsykę i to jest mój i Patryka plan na może, nie wiem, za rok, za dwa. To jest 200-kilometrowy szlak. Potrzeba kilka ładnych dni, żeby go pokonać i to będzie na pewno naszym następnym wyzwaniem. Dobra, znaleźliśmy takie to zejście. Bardziej przeznaczone chyba dla kóz górskich niż dla ludzi. Jest wiele osuwających się kamieni, więc musimy iść ostrożnie. Dobra, zajmie to trochę czasu, ale zejdziemy na dół. No jest to taka trochę ciekawa przeprawa przez busz tutaj.
Nie zdarza się bez jakichś odrapań i tak dalej, tylko bardziej trzeba uważać, żeby po prostu nie spaść, bo te kamienie po prostu, zobaczcie, wszystkie te kamienie się ruszają. Jeszcze na dodatek są mokre, więc trzeba naprawdę ostrożnie iść. Ale powiem wam, że zabawa jest zajebista. Jak mówiłem, można się czasami zadrapać, więc nie obejdzie się bez małych tutaj skaleczeń i tak dalej. Troszkę krwi, ale jest wszystko w porządku. Za chwilę dojdziemy do rzeki. To obmyjemy rany.
Oh, fuck! We got a bunch of those thorn bushes.
<laughs>
Oh, so, yeah, there's a bunch of thorn bushes. Oh my.
Dobra, prawie jesteśmy.
Springs, man.
<laughs>
Oh, flat river. Wait till you see what we came. It's like paradise.
Alright. Okej, schodzimy na dół. Będę teraz szedł ostrożnie, o, bo tak jak mówiłem, wszystko się rusza. Można się nieźle przejechać, więc idziemy szli spokojnie.
Oh my.
<laughs>
Crystal clear water.
He's just going insane now. <laughs> Okej. Prawie jest... Wow!
I'm friggin'
Holy fuck!
a paradise.
Jurassic Park, brother!
I know. Oh. Oh my good. Oh my God.
Let's go! <laughs> And let's do the gummy bear dance!
Oh my.
<laughs> Jesteśmy, słuchajcie. Ciężko to opisać i wiem, że na wideo to nie będzie wyglądało tak samo jak na żywo, ale powiem wam, że jesteśmy w przepięknym miejscu i warto było po prostu te półtorej godzinki schodzić z tej góry tutaj. Oczywiście trzeba będzie wejść z powrotem, ale jest przepięknie. No dobra, za chwilę wracamy. Zejście zajęło nam jakieś półtorej godziny, aż do rzeki. Zobaczymy, jak długo zajmie nam wspięcie się z powrotem na tą górkę. Myślę, że około 2 godzin powinniśmy się zmieścić. Dobra, do zobaczenia później. Schodzić tędy było fajnie, łatwo można powiedzieć, ale wchodzić na to To już jest troszeczkę inna bajka. Tam w dole jest rzeka i trzeba wejść. Tam na tą górę. Całą tą drogę trzeba dosłownie wchodzić na czworaka. Mamy plecaki po jakieś 25 kilo. Fajna przygoda, przypominają się czasy z wojska. Dobra, pozdrawiam, zobaczymy się na górze. Right, so we killed it. Now we deserve this. Cheers, buddy.
Folks, all I want to say, stop complaining in life, okay? Nothing's impossible.
Listen to this guy.
And what we just achieved here, look at that. See that water down there, folks? We were down there. Now we're up here, okay? No complaints.
Sky is the limit.
Sky's the limit. Live life, love it. Cheers.